No i tyle. Zaczep powiedział dość. No i wziął i pękł. Oj, ciekawy rok, ciekawy rok. No, tak jak widać, zaczep pękł i go z tatą spawamy dzisiaj.
Bartek połamał, a nie, że sam się złamał.
A kto naładował za dużo? No, tak. Tak się sześćdziesiątka bez zaczepu prezentuje, trochę bidnie.
Dobra, maskę do spawania włączę.
Nie wiem, gdzie masz. I tak, zostało tu obszlifowane, będzie obspawane. No i będzie można dalej wozić. Tylko pytanie, jak długo? To jest dobre pytanie. Dobra, czyli pospawamy i widzimy się. No, tak, tak to, tak to wygląda. Na razie póki co bidnie, ale to na spokojnie będzie. Jeszcze, jeszcze przejeździć ten zaczep sporo. Dobra, to my tu spałamy dalej i widzimy się później. Dobra, zaczep pospawany, tylko teraz obszlifować.
Tak do tej pory.
Obszlifować i montuję wtedy. I zobaczymy. Obstawiam pierwszy rozrzutnik i pęknie. Dobra, zaczep zamontowany, pospawany, pomalowany. Firma <laughs> Firma e, mu, firma Adam Mechanik.
Adam wiele, wiele, wiele zabił. Firma Młotpol.
<laughs> Komfort.
Dobra, kręć to, bo muszę sworzeń wsadzić.
Dobra, to już na tyle. No i efekt, końc i, i efekt końcowy wygląda tak. O, zaczep akurat idealnie ten. No i oby teraz jak najdłużej przeżył. No ale to jest, to jest traf, to jest mało prawdopodobne. Dobra, to w tym filmie na tyle. I do następnego.